O której przyjeżdża południowy pociąg z Kryształowego Królestwa?
Eee, w południe?
Ech, racja, przepraszam, już nie mogę się doczekać, bo przyjeżdża mój przyjaciel Sunburst. To mój najstarszy przyjaciel. Wie pan, znamy się właściwie całe życie i mamy tyle wspólnego. Oboje kochamy magię i zabawy. Wszystko tak naprawdę. Jak się zastanowię, to z żadnym kucykiem w całej Equestrii mnie nie łączy aż tyle.
Starlight?
Sunburst! Dotarłeś!
No jasne. Już od dawna planowałem spotkanie z tobą.
Wow, jak długo zostaniesz?
E, to są moje lektury na podróż.
<laughs> Stary, dobry Sunburst. Jeny, jak super, że spędzimy trochę czasu razem, jak za dawnych lat. Ty i ja, nasze wspólne pasje, gry, magia.
Antykowanie.
Co?
Antykowanie. Wiesz, jak bardzo to lubię.
Serio?
<laughs> Oczywiście! Historyczne przedmioty, antyczne zabytki. Ech, szczęściara z ciebie! Ponyville to centrum historii.
Naprawdę?
Jak to możliwe, że o tym nie wiesz? Idziemy na antyki, zobaczysz, spodoba ci się.
Okej, tylko najpierw zanieśmy twoje rzeczy do zamku.
Dobrze, ale... E, to może nam chwilę zająć. <laughs>
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce,
Magii czar naszej przyjaźni.
wielki dar mamy razem.
Przygód moc. W krainie marzeń razem dzień i noc. Mój mały kucyk. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
Fantastycznie! I pomyśleć, że to ja będę ci pokazywał ciekawostki Ponyville.
Ja też jestem dość zaskoczona.
Wspólne zainteresowania.
Wow! Cegły wyrabiane ręcznie bardzo się różnią od tych z formy, prawda?
Aha.
O! Popatrz na te żyrandole! Takie kryształy miewają magiczne właściwości.
O, to ciekawe. A skąd ty...
O, Sunburst! Jak miło cię widzieć!
W sklepie z antykami?
W Ponyville! Starlight nie mogła się doczekać twoich odwiedzin. Fajnie też, że jesteś w tym sklepie. Zwykle przesiaduję tu sama.
<laughs> Nie do wiary! Jak można nie lubić antyków, racja?
<laughs> Racja.
O, patrzcie! Stara mapa Equestrii wykonana przez mocne hełmy.
Nie mając magii jednorożców ani umiejętności latania, ziemskie kucyki z mocnych hełmów narysowały mapę całego wybrzeża Equestrii.
Super.
Ty nie musisz udawać, że antyki ci się podobają.
Co? Nie! Podobają mi się. No wiesz, jeśli tobie, to i mnie. Poza tym obejrzeliśmy już wszystko, prawda?
O jacie! Musisz zobaczyć to lustro z Saddle Arabii!
Z zewnątrz ten sklep wydaje się dużo mniejszy.
Widziałaś ten palomiński nóż do listów?
Wow! Pasuje do tego pradawnego pióra Feniksa. Możemy pisać do siebie listy!
Listociele!
Listociele!
<laughs>
A, a mnie się podoba ta fajna stara beczka.
Tak naprawdę moje zakupy są wewnątrz tej beczki. Tak bym chciał je już zobaczyć.
Chwila, ty nie wiesz, co kupiłeś?
Mm-mm, to był zakup w ciemno. Sprzedawcy nie zawsze mają czas, żeby wszystko sprawdzić, więc pakują rzeczy na przykład do beczki i sprzedają, nie widząc, co w niej jest.
Taki zakup to jak szukanie skarbów.
Kiedyś trafiło mi się pierwsze wydanie historii Equestrii w języku starokucykowym.
Chlite for certain plight. <laughs>
<clears throat> To starokucykowe powiedzenie. Nagroda wymaga ryzyka. Y, to traci nieco na tłumaczeniu.
Mm. <laughs>
Może przejrzymy te rzeczy później.
Tak. Y, co chciałabyś robić, Starlight?
Cóż, nie jestem pewna, czy pamiętasz coś takiego, ale...
Czy to...
Smocza jama!
Ja znam tę grę. Grywaliście w nią?
<laughs> Zawsze, kiedy tylko nie zajmowaliśmy się magią, nie mogę uwierzyć, że ją znalazłaś.
Sunburst zawsze tak się denerwował, gdy jego smok przegrywał, że przewracał planszę.
To zabawne.
Bo ta gra jest pasjonująca, ale teraz o wiele lepiej kontroluję swój róg.
O, o! Widzę, że czyjś smok zostanie uwięziony.
To nie jest aż tak pasjonujące.
Ha, jednak to dość zabawne.
Ja mam nadzieję, że ci się u nas podoba.
Żartujesz sobie? No wiesz, najpierw antyki, a potem spędzanie czasu z Twilight.
O, tak, ona jest wspaniała.
Tak! No oczywiście jest księżniczką, ale nie wiedziałem, że przebywanie z nią będzie takie fajne.
<laughs> No cóż, ona jest księżniczką przyjaźni.
<laughs> Racja, to wiele wyjaśnia.
To jutro możemy...
Jestem wręcz zaskoczony, jak dobrze się z nią rozumiem. Nie mam zbyt wiele wspólnego z kucykami.
Co prawda, sporo was łączy. Nieliczne kucyki znają starokucykowy.
Dokładnie! Ach, mam chyba więcej wspólnego z Twilight niż z kimkolwiek w Equestrii.
Tak.
Ech, no dobrze, położę się spać. Ech, Ponyville jest nieduże, ale pełne atrakcji. Może poprosimy Twilight, żeby nam coś poleciła.
A, jasne.
Świetnie! Dobranoc, Starlight.
A, dobranoc. Puk, puk!
E, co? O, cześć, Starlight. E, już jest rano tak wcześnie?
Tak, może jest trochę wcześnie, ale tak jak mówiłeś, w Ponyville jest co robić.
E, jasne. Dobra.
<laughs> No i nie mogłam już spać. Myślałam o tym, jak dużo mamy wspólnego i że czeka nas super dzień.
Świetnie. E, Twilight już wstała?
E, zdaje mi się, że dziś będzie zajęta księżniczkowymi sprawami.
O.
Ale ja mam dla nas wiele planów. Tylko dla nas dwojga.
E, ekstra. Em, możesz się odwrócić albo lepiej wyjść z pokoju? Chcę się przebrać.
E, a, no tak już, przepraszam, przepraszam. Oto najprawdziwsza jabłoń z farmy Sweet Apple. Pamiętasz, jak w dzieciństwie piliśmy dużo soku jabłkowego?
O, jakoś nie za bardzo.
Serio? <laughs> Wiesz, piliśmy tylko to. Może spróbujesz jabłka? Wtedy wspomnienia wrócą.
Au!
Trixie? <laughs> Co ty tu robisz?
A, ja często szukam spokoju w sadzie, żeby ćwiczyć nowe, nadzwyczajne sztuczki. I czasami zasypiam.
O, wiesz, Sunburst i ja właśnie gadamy o dzieciństwie.
A może mielibyście ochotę obejrzeć sztuczkę, jakiej nikt przed wami nie widział?
Chcemy!
Eee, czemu nie?
A teraz, przyjezdny przyjacielu z przeszłości Starlight, podziwiaj kunszt wielkiej oraz najlepszej przyjaciółki Starlight, Trixie! Oglądajcie! Oswobodzenie jednorożca! Jeszcze tylko raz przekręcić i... Wielkiej i potężnej Trixie przydałaby się pomoc. Au!
Znam tę sztuczkę. Jest na to patent, ale nigdy nie miałem cierpliwości, żeby go przećwiczyć.
Wiesz, gdybym ja miała takie zdolności, to bym codziennie wymyślała nowe super pokazy.
Zawsze lubiłem sztukę iluzji. Poświęciłem trochę czasu i nauczyłem się jej.
Starlight, nie powiedziałaś mi, że mamy z Sunburstem wiele wspólnego.
Jej, niesamowite. Wiem, że ta magia Trixie jest, no, zabawna, ale lustrzany staw to prawdziwe czary.
Wow! To, to bardzo interesująca miejscówka.
Tak? E, no wiesz, tu jest trochę niebezpiecznie. I pewnie nie powinnam łamać pieczęci, żeby wejść, ale zwiedzamy atrakcję Ponyville, prawda?
Y, czyli to tu wskoczyła Pinkie Pie, tworząc kopię siebie?
Mhm. Gdybyśmy zrobili sobie nasze kopie, mielibyśmy zapas spotkań na cały rok w jeden dzień. E, nie żeby coś.
Słyszysz to?
Ech, mam nadzieję, że to nie kopia Pinkie Pie.
Jasne, że nie.
Mot? Jak ty się tu dostałaś?
Ta grota jest połączona z kopalnią.
Yy, co robisz?
Stukam.
Mot nie jest zbyt rozmowna. Wiesz, ty i ja możemy gadać cały dzień, ale ona jest mocno zajęta.
Czy jesteś w trakcie pobierania próbek?
Niezupełnie. Odsłaniam tę warstwę geologiczną do dalszych badań. Radzę się odsunąć. Interesuje mnie metamorficzna...
Foliacja! Czy to gnejs, fylit czy łupek? Wow! Ciśnienie musiało tu być równomierne, bo struktura skał jest bardzo zwarta.
Znasz się na geologii?
E, troszkę. Na przykład nacieki w tej jaskini wskazują na to, że jest tu inne wyjście.
To z powodu złoża kalcytu.
Ech.
Starlight? Gdzie jest Sunburst?
Mm, robi magiczne sztuczki Strixie, bada skalne złoża z Mot. Ty jesteś tu, więc zgaduję, że akurat nie tłumaczycie teraz starożytnych tekstów.
Co ty opowiadasz? Dlaczego Sunburst miałby to robić? Myślałam, że przyjechał do Ponyville do ciebie.
Tak mi się zdawało, ale okazuje się, że wyszło niestety inaczej. Gdy byliśmy mali, to mieliśmy pełno wspólnych zajęć i zainteresowań. Ale teraz on ma więcej wspólnego z moimi przyjaciółkami niż ze mną.
O, słuchaj, każdy się zmienia, ale nadal są rzeczy, które lubicie oboje. Kochacie magię, prawda?
Magię?
Tak, ty jesteś w tym świetna, a Sunburst zna chyba każde możliwe zaklęcie.
A, racja! Dzięki, Twilight! Jesteś super!
Mm, staram się.
Starlight, co się stało? Mot i ja znaleźliśmy piękną warstwę osadową, ale gdy chciałem ci ją pokazać, nie było cię.
Mot potrafi bardzo ciekawie opowiadać o skałach, ale teraz chciałabym, żebyśmy zrobili coś w naszym stylu.
Co to?
Takie małe coś, co wymyśliłam.
O, wymyśliłaś zaklęcie? Przed chwilą?
Tak.
Wow!
Tak, wiem, fajne, ale patrz, to nie koniec! Super, prawda?
Yy, tak.
Możemy zagrać w Smoczą Jamę dokładnie jak kiedyś.
Yy, właściwie to myślałem, że pójdziemy z Mod i...
To było takie super, kiedy jako źrebaki graliśmy w tę grę tylko we dwoje, co?
Starlight!
Chcesz być czerwonym czy niebieskim?
Starlight! Ja w ogóle nie chcę grać w tę grę!
Co tu się dzieje?
Nie, nic. Liczyłam na to, że zrobimy razem tę jedyną rzecz, która jeszcze nas łączy. Ale niepotrzebnie robiłam sobie nadzieję.
Ech, nie rozumiem. Starlight i ja znamy się od źrebięctwa, ale to nie znaczy, że wciąż musimy być źrebakami.
O, Starlight ma pewne skłonności do przesady.
Faktycznie zaskakująco dobrze dogaduję się z jej przyjaciółkami, ale z nią też nadal mam wiele wspólnego.
Dobrze by było, gdybyś jej o tym przypomniał.
Tak, racja! Zrobię dokładnie tak, jak mówisz. Yy, tylko niech pomyślę, co to jest.
O.
To jasne, polubiliśmy się, bo ja jestem dość wyjątkowa i łączy nas wspólna pasja do iluzji.
No tak, ze Starlight też łączy mnie wiele rzeczy, ale nie bardzo je pamiętam. Co jeszcze macie ze sobą wspólnego?
Cóż, w przeszłości dokonywałyśmy nie najlepszych wyborów. I przejmujemy się tym, że inne kucyki mogą nas oceniać, chociaż się zmieniłyśmy i bardzo się staramy być lepsze.
Tak, ja tego nie mam.
Hm, to ja już wiem, co macie wspólnego. Oboje bardzo mnie denerwujecie w czasie próby.
Starlight i ja mamy niewiele wspólnego, poza poczuciem odmienności od innych i dowcipem.
Dowcipem?
Jestem zabawna.
To był dowcip?
Nie.
To i tak chyba więcej łączy z nią ciebie niż mnie.
Ale szczerze mówiąc, nie rozmawiamy na takie tematy. Po prostu dobrze się czujemy w swoim towarzystwie.
Kiedyś tak było. Wszystko robiliśmy razem, ale być może tak długo byliśmy osobno, że teraz już nic nas nie łączy. A skoro nic nas nie łączy, to może już nie jesteśmy przyjaciółmi.
Cóż, na szczęście to nic poważnego. To taki żarcik.
Wiesz, Twilight, bardzo doceniam to, że chcesz mi pomóc. Ale dla mnie to jasne, że po latach nasze drogi z Sunburstem się rozeszły.
Rozumiem cię, ale mam wrażenie, że nie jest tak źle, jak myślisz. Ta przyjaźń nadal trwa, prawda?
Stworzyłam zaklęcie, żebyśmy mogli cofnąć się do dzieciństwa i zagrać w naszą grę. Ale nie wyszło.
Tak.
Nawet nie wiem, czy Sunburst jeszcze chce tej przyjaźni.
Myślę, że możesz być zaskoczona.
Przygotuj się.
Na nową i ulepszoną smoczą jamę!
Musieliśmy usunąć parę pól, żeby gra się zmieściła, ale i tak jest dobrze. Mot zrobiła kostkę.
Pumeks to najlżejsza skała magmowa. To był dobry wybór.
A ja dodałam efekty specjalne. <laughs> Nie ma to jak magiczny dym w odpowiednim momencie.
Wygląda na to, że czyjś smok zostanie uwięziony.
A ja myślałam, że ty nie chcesz w to grać.
Cóż, nie chciałem udawać źrebaka, ale wiedziałem, że chcesz zagrać. I pomyślałem, że fajnie będzie zagrać w wersję dla dużych kucyków. Co ty na to? Fajnie, co?
Według mnie to czegoś tu brakuje. <laughs> Teraz jest fajnie. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak się martwiłam, że nie mamy wspólnych zainteresowań.
Właśnie. Myślę, że to nie ma znaczenia. Najważniejsze, że lubimy swoje towarzystwo.
A ta gra była naprawdę super.
Szczególnie dlatego, że mogłam w nią zagrać z wami wszystkimi.
Do niedługo.
No pewnie. Daj znać, czy znalazłeś coś ciekawego w tej beczce.
Wierz mi, Starlight, ty się dowiesz jako pierwsza.
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Dialogi Ewa Mart. Kierownictwo muzyczne Juliusz Kamil. W wersji polskiej udział wzięli Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Monika Piguła, Julia Kołakowska-Bytner, Małgorzata Szymańska, Dominika